Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie 22 maja 2017 roku, a przed wami kolejny Daily News, na który was serdecznie zapraszam. Największy i najbardziej rewolucyjny dodatek w historii Elder Scrolls Online rozpoczął dzisiaj swój Early Access. Na serwery mogą już wchodzić osoby, które wykupiły wcześniej dostęp, reszta fanów natomiast będzie musiała poczekać do 6 czerwca na światową premierę Morrowind. Sam Morrowind to nietypowe rozszerzenie, nie musimy przechodzić przez wszystkie etapy rozgrywki, tylko od razu rozpocząć swoją przygodę z krainą Vvardenfell. Co do nowości, jest ich oczywiście cała masa. Nowa kraina, miasta, dungeony, przedmioty, battlegroundy i nowa klasa postaci Warden. Dodatek kosztuje od 120 do 500 zł. Wszystko zależy oczywiście od rodzaju edycji, jaką wybierzecie. To, co widzicie w tle, to nie tylko prezentacja systemu walki z Justice Online, którego Closed Beta ruszy w lipcu. To również pierwszy prawdziwy gameplay z nowej produkcji twórców Revelation Online. Możemy mieć pewność, że Justice nie będzie kolejnym statycznym MMORPG-iem, w którym wystarczy namierzyć przeciwnika i wciskać odpowiednie klawisze numeryczne, aby użyć umiejętności. Potyczki będą dynamiczne, wymagające i pełne efekciarskich umiejętności rodem z azjatyckich filmów karate. Przynajmniej takie są założenia. Kosztujący 61 milionów dolarów Bless Online nie spełnił pokładanych w nim nadziei. Najbardziej widać to na przykładzie wydarzeń zza wschodu. Najpierw rosyjska wersja gry zamyka tymczasowo niby serwery ze względu na słabą jakość gry, a potem Korea Południowa łączy serwery czwarty raz od marca 2016 roku. Bless startowało z 10 serwerami, po miesiącu było ich już tylko 5, następnie 2, a teraz świat Lumen oraz Gaius staną się jednością 14 czerwca. Europa i USA wciąż czekają na własną wersję gry, ale czy jest na co czekać? To pytanie kieruję do Was i mam nadzieję, że mi na nie odpowiecie. Aeria Games znowu w formie. Amerykańska firma pozbywa się kolejnej ciekawej gry ze swojej listy. Tym razem padło na otwartego w październiku 2015 roku Dragonmon Hunter, którego nazywaliśmy całkiem słusznie bajkowym Monster Hunter Online. Powodem zamknięcia serwerów jest drastyczny spadek populacji w ostatnich miesiącach oraz wewnętrzne problemy, cokolwiek to znaczy. Azjatycka wersja Dragonmon Hunter została wyłączona dawno temu, a anglojęzyczna wersja przestała istnieć 29 czerwca. Jak wiadomo, na rynku MMORPG-ów nie ma miejsca dla słabych tytułów. Wydawać by się mogło, że kwestia praw autorskich do Doty została raz na zawsze zakończona. W 2012 roku, po wielu miesiącach intensywnych rozmów, Blizzard doszedł do porozumienia z Valve, pozwalając Gabenowi i spółce na dalsze korzystanie z rzeczonej nazwy. W tym samym czasie Blizzard zrezygnował z Doty na rzecz Heroes of the Storm. Tymczasem dwójka chińskich producentów zdecydowała się poddać pod wątpliwość umowę zawartą między Valve a Blizzardem i przekazać sprawę do sądu. Nie są to jednak przypadkowi ludzie, tylko właścicieli Dota Legends i Heroes Charge, które swego czasu zostały zmuszone do zamknięcia swoich gier przez Valve z powodu nielegalnego wykorzystania postaci z ich gier. Oskarżyciele chcą dowieść, że Valve nie ma tak naprawdę żadnych praw do marki. Czekamy na rozwój wydarzeń. Może być naprawdę interesująco. I to wszystko w dzisiejszym Daily Newsiku. Jeżeli całość Wam się podobała, koniecznie zostawiajcie łapy w górę, komentarze i subskrypcje wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco ze wszystkimi naszymi materiałami. Do usłyszenia jutro. Cześć!